Wspólnie z firmą ubezpieczeniową ProAma udało nam się zorganizować kolejne przedsięwzięcie związane właśnie z bezpieczeństwem naszych kierowców, jak czym jest Dzień Bezpiecznego Kierowcy. My bardzo często mówimy o tym, że kierowcy pojazdów, że piesi zachowują się w sposób niekulturalny. Wiele mówi się o polskim stylu jazdy, a my byśmy chcieli walczyć ze cwaniactwem drogowym, chcielibyśmy mówić o kulturze na drodze potrzebnej. Witam bardzo serdecznie pana Roberta Sokołowskiego, dyrektora generalnego firmy ProAma, a także inspektora Marka Konkolewskiego, radcę Biura Prewencji Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji.
Kilka słów na temat statystyk wypadków drogowych, a mamy dane stosunkowo optymistyczne, natomiast nie możemy popadać w hura optymizm, dlatego że od pierwszego stycznia do dnia wczorajszego na polskich drogach doszło do trzynastu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu wypadków drogowych, w których tysiąc sto dziewięćdziesiąt osób poniosło śmierć, natomiast, natomiast szesnaście tysięcy pięćset dziesięć osób odniosło obrażenia ciała. Niestety, tak jak wcześniej powiedziałem, przed nami trudna próba, okres wakacyjny. Proszę spojrzeć, że miesiące czerwiec, lipiec, sierpień, początek września to te miesiące, w których notujemy najwięcej wypadków drogowych tragicznych w skutkach. Jeżeli chodzi o wypadki drogowe pod kątem kierujących, w okresie wakacyjnym w lipcu kierujący spowodowali w dwa tysiące dwunastym roku ponad trzy i pół tysiąca wypadków, w których trzysta osiem osób zginęło, natomiast cztery i pół tysiąca osób zostało rannych. W sierpniu tych wypadków drogowych było troszeczkę mniej, trzy tysiące czterdzieści sześć, dwieście dziewięćdziesiąt osiem osób zginęło, natomiast rannych zostało ponad trzy tysiące osiemset osób, a więc w wakacjach dwa tysiące dwunastego roku zginęło ponad sześćset osób. Proszę zobaczyć, jak niektórzy łamią przepisy ruchu drogowego. Pierwszy pomiar ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę. sto czterdzieści kilometrów na godzinę samochód w ciągu jednej sekundy pokonuje odległość około czterdziestu metrów. czterdziestu metrów w ciągu jednej sekundy, a więc praktycznie gdyby doszło do nieoczekiwanego wejścia pieszego na jezdnię, nawet nie zdąży nacisnąć na pedał hamulca, całkowita droga zatrzymania wyniosłaby grubo ponad sto metrów. Ci, którzy łamią elementarne zasady bezpieczeństwa, nie mogą czuć się anonimowi na polskich drogach, dlatego że coraz częściej nasze samochody są wyposażone w minikamerki, które rejestrują pseudowyczyny zmotoryzowanych. Algorytm postępowania powinien być taki: jeżeli widzę pirata drogowego, ostrzegam innych uczestników ruchu drogowego o niebezpieczeństwie, mrugając światłami drogowymi. Następnie wykonuję telefon pod numer sto dwanaście, informuję policję o piracie drogowym. Potem rejestruję przebieg naruszenia przepisów ruchu drogowego. Jeżeli jestem pokrzywdzony w trybie artykułu dwudziestego siódmego K P W, zgłaszam oficjalne zawiadomienie o wykroczeniu. Jest to wtedy odpowiedzialne, kompletne zachowanie i wtedy taki sprawca, taki pirat drogowy na pewno poniesie karę. Prawie trzy tysiące czterysta osób Dba o nasze bezpieczeństwo na drogach. Mówimy tu o policjantach. Codziennie, każdego dnia. Każdego dnia dokonujemy ponad siedemnaście tysięcy kontroli. Przeprowadzamy ponad siedem milionów kontroli stanu trzeźwości w ciągu roku. Co czterdziesta czwarta kontrola stanu trzeźwości kończy się z uzyskaniem wynikiem, wyniku pozytywnego, a więc ujawniamy pijanego kierowcę.
Nie mamy wpływu na to, ile jest, jakie są korki i dziury, ale mamy ogromny wpływ na to, żeby jeździć bezpiecznie i żeby jeździć kulturalnie i żeby używać mniej klaksonów. Stąd pomysł na kampanię Wrzucam na luz. Ta kampania ma, jest, trwa już blisko rok, ma już pięćdziesiąt tysięcy fanów na Facebooku i ogromne zainteresowanie. Ona jest obecnie pod względem zainteresowania i aktywności ich użytkowników numer jeden w tej kategorii. To znaczy, że ludziom naprawdę zależy na tym, żeby się po polskich drogach jeździło lepiej, bezpieczniej, kulturalniej i z mniejszą ilością stresu. Ludzie zamieszczają tam swoje zdjęcia, zamieszczają tam bardzo wiele komentarzy, pokazują, jak ich samochody zostały zablokowane, jak inni kierowcy źle potraktowali pieszych, jak, jak źle wyprzedzają, jak skręcają nie z tego pasa dla pieszych. Coś, co jest, jak trąbią na siebie, jak się wyzywają. I, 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 ale pokazują także, co jest ważne, te pozytywne objawy. Zapytaliśmy naszych internautów, kierowców, co myślą o puszczaniu pieszego przez drogę. I dziewięćdziesiąt procent ludzi deklaruje, że robi to zawsze albo bardzo często. Ale jaka jest rzeczywistość? Jest troszeczkę inna. Okazuje się, że w miastach, w których badaliśmy, pomiędzy pięć a siedem procent kierowców puszczało pieszych na przejściu dla pieszych, mimo to, że piesi stali i próbowali przejść, aktywnie próbowali przejść. To znaczy, że mniej więcej co dwudziesty, co piętnasty kierowca zatrzymuje się na pasach dla pieszych, żeby puścić przechodnia. Innym przykładem jest, żeby poprawić kulturę jazdy, można by jeździć na suwak, czyli z prawej i z lewej strony samochody wjeżdżają koło siebie, jeżeli pasy się łączą. Deklaruje to, że właściwie wszyscy, sześćdziesiąt procent deklaruje, że tak robi, a sto procent ludzi się zgadza z tym, że należy tak robić.